Dzień dobry Państwu, Beata Tomczyk, Gazeta Finansowa, a goszczę pana Krzysztofa Izdebskiego, prawnika, eksperta w Fundacji Stefana Batorego. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
piętnaście miesięcy więzienia za rozsiewanie nieprawdziwych wiadomości. Taki wyrok zapadł właśnie wobec funkcjonariusza żandarmerii Hiszpanii. Mężczyzna jest pierwszą osobą skazaną w tym kraju za dezinformację. Ale problem fake newsów wprowadzających w błąd społeczeństwo dotyczy również Polski. Oczywiście jest globalny. W Polsce z kolei mówi się o jej wzmożonym poziomie tej dezinformacji. Na jakich płaszczyznach? W jakiej skali? To jest pytanie do pana właśnie.
Mhm. No, dezinformacja jest rzeczywiście problemem dużym, ale też nie jest problemem nowym. To, co rzeczywiście jest takim fenomenem ostatnich lat, to jest to, że ta dezinformacja w sposób bardzo łatwy, dzięki mediom społecznościowym czy szerzej internetu, jakoś się lepiej rozprzestrzenia, czy jest wzmacniana właśnie, czy sposoby dotarcia z taką, z takim komunikatem, czy z narracją dezinformacyjną są po prostu dużo, dużo prostsze. Natomiast też trzeba by było odróżnić w ogóle różne pojęcia i zjawiska, które się z tym wiążą, bo czym innym nieco jest kwestia fake newsów, natomiast czym innym jest problem dezinformacji. I tutaj, jeżeli chodzi o dezinformację, chociażby Komisja Europejska już wielokrotnie próbowała, z jakimś sukcesem nawet można powiedzieć, zdefiniować, czym ta dezinformacja jest. I tam jest bardzo ważny element, że nie chodzi tylko o informacje, które są w jakimś sensie nieprawdziwe, czy wprowadzające w błąd, czy zmanipulowane, ale że one są tworzone i rozpowszechniane w celu osiągnięcia pewnych korzyści, no i takich korzyści gospodarczych, czy, i tutaj też czytuję, cytuję, wprowadzenia w błąd opinii publicznej, które mogą wyrządzić szkodę publiczną. No i, i ten element w ogóle dyskusji o dezinformacji, o, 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 o tych narracjach, które pojawiają się w mediach społecznościowych, ma chociażby duże znaczenie w przypadku prowadzenia kampanii wyborczej, czy w ogóle przy okazji procesu wyborczego, bo te zarzuty o dezinformację, e, oczywiście, czy, czy, czy wykorzystywanie mediów społecznościowych w celu zwiększania tej dezinformacji były kierowane w przypadku chociażby wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych czy kampanii brexitowej, ale w tej chwili chyba nie ma takiej kampanii wyborczej na świecie, w której te treści dezinformacyjne, które mają jakoś wpłynąć ewentualnie na ten wynik wyborczy, nie ma. I stąd też Komisja Europejska zaczęła zastanawiać się i opracowywać przepisy, które w jakiś sposób to ryzyko zminimalizują. No właśnie pod takim hasłem, że jest to forma ochrony procesu wyborczego. W przypadku tego hiszpańskiego żandarma tam ten element korzyści również zaistniał, bo nie chodziło tylko o to, że on no właśnie pokazał jakiegoś fake newsa, no ale on chciał wywołać tym fake newsem, czy tą zmanipulowaną, nieprawdziwą informacją konkretny efekt wymierzony przeciwko też bardzo konkretnej grupie etnicznej.
Jaki jest koszt dezinformacji?
No tu oczywiście, jeżeli chodzi o ten koszt dezinformacji, to bardzo trudno przeliczyć to na pieniądze, chociaż oczywiście mogą zdarzać się takie sytuacje, zresztą w tej wspomnianej przeze mnie definicji wcześniej też jest mowa o osiągnięciu pewnych korzyści gospodarczych. No, ta dezinformacja może mieć, tu widzę za, za panią redaktor ekran z, z kursem akcji, może mieć też chociażby wpływ na kursy akcji, prawda? Więc to, to jest wtedy bardzo wymierny, jeżeli pojawia się jakaś dezinformacja dotycząca funkcjonowania jakiegoś notowanego na giełdzie podmiotu gospodarczego, ale myślę, że największym kosztem dezinformacji to jest ten koszt dla demokracji. To są rzeczy, które nie, których nie możemy oszacować w takim wymiarze pieniężnym, podać konkretnych kwot, natomiast no, rezultat, efekt tego jest bardzo negatywny, podważający zaufanie do chociażby procesu wyborczego, jeżeli już tego przykładu na przykład będziemy się, się trzymać. No, czy możemy wyobrazić sobie w demokracji coś gorszego niż to, że obywatele nie będą mieli zaufania do wyniku wyborów? Chyba nie za bardzo. No jest to jakąś kwintesencją wręcz, wręcz demokracji, więc te koszty są moim zdaniem niekoniecznie możliwe do oceny takiej kwotowej, pieniężnej, ale są ogromne i, i, i często niestety albo trudno, albo w ogóle wręcz nieodwracalne.
Jak bronić się zatem przed dezinformacją, bo w końcu te nieprawdziwe wiadomości trafiają do mediów opiniotwórczych i one są potem no, w masowej skali rozpowszechniane.
No tu oczywiście problemem też pani dyrektor tu słusznie jakby zwróciła uwagę, czy zauważyła pewne zjawisko, że te informacje trafiają potem do mediów opiniotwórczych. Znaczy to jest już odpowiedzialność tychże mediów i dziennikarzy oczywiście, ale zdaję sobie sprawę, że to nie chodzi tylko o wykreowanie pewnych postaw, ale no to jest w ogóle problem też, który mamy do czynienia z wielu przyczyn z mediami, Czyli tak zwana clickbaitowość i chęć jak najszybszego przekazania jakiejś informacji, no czasami niestety kosztem weryfikacji. Więc to, co no, mogłoby się, czy powinno się zmienić, no to też w ogóle jakieś zastanowienie się nad wsparciem mediów, pomaganiem mediom w tym, żeby w takim wyścigu kosztem prawdy często nie brały udziału, często zmuszone no właśnie sytuacją też ekonomiczną. To jest jeden istotny, ale, ale drobny akcent pewnie. Kolejną taką rzeczą, nad którą znowuż Komisja Europejska pracuje, też w niektórych krajach europejskich takie przepisy już są wdrażane, to jest kwestia przejrzystości tego, jakie informacje do nas trafiają jako użytkowników mediów społecznościowych. To jest kwestia też przejrzystości moderowania właśnie treści internetowych. To jest bardzo chociażby ważna kwestia dla aktu o usługach cyfrowych, czyli Digital Services Act, który właśnie niedawno został już formalnie przyjęty przez, przez Unię Europejską, który ma większą, więcej takiej przejrzystości pokazywać, w tym też to już kolejny akt opracowywany, rozporządzenie o przejrzystości reklamy politycznej, kiedy ma być większa przejrzystość tej reklamy kierowanej do nas właśnie ze strony polityków, że wiemy, kto ją, kto ją ma sponsorować, dlaczego my ją, taką informację akurat widzimy. No i chyba kolejna i najważniejsza być może rzecz, która też nie, nie może tylko i wyłącznie polegać na tym, że my sami będziemy mieli takie postawy, bo też takich postaw trzeba chyba się nauczyć trochę i, i wymusić w jakimś sensie to, że będziemy w ten sposób podchodzić do wszystkich informacji, czyli kwestia no, krytycznego myślenia. I tu mam na myśli chociażby włączenie jakichś elementów nauki krytycznego myślenia do programu szkolnego. To nam się przyda nie tylko w internecie, ale w ogóle wydaje mi się za mało tego krytycznego myślenia w stosunku do otaczającej nas rzeczywistości mamy. Nigdy nie będzie idealnie. Tak samo jak powiedziałem przy odpowiedzi na, na to pierwsze pytanie, to nie jest też zjawisko nowe. Propaganda, nieprawdziwe informacje towarzyszą tak naprawdę od początku ludzkości, więc też nie oszukujmy się, że uda nam się zupełnie ten problem rozwiązać, ale rzeczywiście chociażby przy załatwieniu tych problemów na tych trzech poziomach, o których wspominałem, no myślę, że to ryzyko dezinformacji możemy zminimalizować.
Dobrze, to w takim razie tak, tutaj już wiemy, że też i My stanowimy jakąś stronę odpowiedzialności, a w takim razie jak uzyskać odpowiedzialność od urzędników, jak ich karać za rozsyłanie dezinformacji?
No, tu jest rzeczywiście też duży problem, czy, czy zjawisko, że bardzo duża część dezinformacji, fake newsów rozsyłana jest przez, przez samych polityków. Dlatego my chętnie też i, i państwo jako dziennikarze weryfikujemy, czy to, co oni mówią, jest, jest prawdą. Niestety zbyt często wychodzi na to, szczególnie w konfrontacji z jakimiś dokumentami, czy po prostu rzeczywistymi czynami, że wcale tak nie jest. Więc to jest też oczywiście apel zawsze do polityków. Jest taka koncepcja, może trochę naiwna, ale, ale taka wydaje mi się bardzo na czasie i być może kiedyś na tyle na czasie, że, że zostanie wdrożona. Mówię tutaj o takiej inicjatywie trochę jeszcze bardziej intelektualnej profesora Schiracha, który jest prawnikiem, ale też proponuje wdrożenie pewnych zmian do Karty Praw Podstawowych, czy włączenie może szerzej nawet do takiego katalogu praw człowieka prawa do prawdziwej informacji. Też do tego, że politycy na przykład, którzy, czy urzędnicy, którzy kłamią, tak też nazwijmy to wprost czasami, będą taką odpowiedzialność ponosić. Na razie, jeżeli rzeczywiście oprócz takich przypadków, o których tutaj wspominamy, Hiszpanii, który rzeczywiście jest jednym z pierwszych takich przypadków, kiedy osoba została skazana za, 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 za fake newsy, no to dużo tego jeszcze, jeszcze nie mamy. To nie jest rzeczywiście takie proste. Ja bym oczekiwał też, żeby politycy, no żebyśmy w ogóle zaczęli może od odpowiedzialności politycznej, znaczy żebyśmy też jako wyborcy nie akceptowali po prostu tego, że politycy dla swoich korzyści kłamią. Natomiast no, dużym problemem jest rzeczywiście to wtedy, i to nie jest problem samej dezinformacji czy samego fake newsa, no kiedy szczególnie urzędnicy, myślę, że to jest bardzo bulwersujące w tej sprawie hiszpańskiej i dlatego też ten wymiar kary jest taki duży, wydawałoby się, no że osoba, która powinna odpowiadać za ochronę porządku publicznego, de facto działała na rzecz wzniecenia niepokoju publicznego i nawoływała do nienawiści w stosunku do jednej z grup.
A czytając w magazynie Press taką oto właśnie informację o tym, że przymierzając się do zakupu Twittera, Elon Musk nie wierzył w deklarację, że liczba fałszywych profili stanowi pięć procent.
Mhm.
Okazało się, że ta liczba może wynosić dwadzieścia procent, a nawet i więcej. Więc czy warto na bieżąco usuwać te fałszywe konta? No bo jaką te konta mają wartość prócz zawyżania statystyk?
No ja myślę, że to zawyżanie statystyk, ono ma znaczenie właśnie duże, bo też mówimy o zawyżaniu statystyk, czyli wpływaniu na większe rozpowszechnianie tych informacji. Czyli innymi słowy, im więcej lajków, prawda, im więcej podań dalej, tym ta informacja szybciej się roznosi. Stąd też bardzo często wykorzystanie botów, bo, bo też mogą być dobre boty, to są takie boty, to na marginesie wspomnę, nie wiem, które automatycznie będą nam podawać prognozę pogody, czy jakieś, nie wiem, tworzyć memy niegroźne z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa na przykład, ale no, wykorzystywanie właśnie botów czy, czy zorganizowanych grup trolli do tego, żeby jeszcze bardziej wzmacniać ten przekaz dezinformacyjny. Więc tu rzeczywiście jest no, i problem, i sposobem radzenia sobie z tym problemem byłoby usuwanie czy, czy większe. I zresztą media społecznościowe, czy te platformy internetowe, ich, ich administratorzy starają się e, e, oczywiście to robić. Natomiast no, mamy rzeczywiście, tak jak też pani redaktor powiedziała, do czynienia z e, zjawiskiem globalnym, no i takim e, bardzo masowym. Znaczy na minutę e, pojawia się nowych, tysiące nowych e, kont, też botów między innymi, więc próba e, jakoś poradzenia sobie z tym problemem, e, też za pomocą algorytmów, czy za pomocą e, pewnego automatyzmu, no nie jest taka, nie jest taka oczywiście prosta, więc znowu należy to ryzyko minimalizować, biorąc też pod uwagę to, że niestety zupełnie tego problemu się nie pozbędziemy.
To jeszcze tylko na koniec spytam o przyszłość na tej płaszczyźnie. Czy jest nią wprowadzenie obowiązku używania prawdziwych danych przy korzystaniu z platform społecznościowych, oczywiście przy zagwarantowaniu swobody wypowiedzi?
No moim zdaniem to, to, to już jest, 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 jest problem. Znaczy ja jestem zwolennikiem tego, żeby móc być anonimowym w internecie, bo to też w wielu krajach my oczywiście patrzymy, nie wiem, z perspektywy polskiej, europejskiej, natomiast dla wielu osób, na przykład nielicznych, ale jednak opozycjonistów w, w Rosji, czy, czy coraz liczniejszych opozycjonistów w Iranie, wypowiadanie się pod imieniem i nazwiskiem niesie za sobą bardzo konkretne fizyczne zagrożenia. I, i, i też musimy właśnie przy takich dyskusjach brać pod uwagę ten globalny charakter, no i zastanawiać się, czy o ile może nie przeszkadza nam, że jakiś symboliczny, nie wiem, prezydent Macron, czy nawet prezydent Duda będzie miał jakiś tam na to wpływ, no czy chcemy oddać kontrolę nad internetem Władimirowi Putinowi. Więc no to, to, to jest rzeczywiście chyba rzecz, do której ja bym nie chciał do, dopuścić, w tym rola rzeczywiście osób, algorytmów, przejrzystych algorytmów, które też moderują takie treści i wtedy, kiedy mamy rzeczywiście do, do czynienia z informacją, która wywołuje pewne szersze zagrożenie, no powinna być czy blokowana, czy dostęp do niej powinien być ograniczony, a na pewno nie tak jak do tej pory niestety wzmacniany często jeszcze bardziej, powodując jeszcze większe problemy.
Dziękuję za ten komentarz. Dziękuję bardzo. Również i Państwu. Moim gościem i Gazety Finansowej był pan Krzysztof Izdebski, prawnik, ekspert Fundacji Stefana Batorego. Dziękuję. Do miłego zobaczenia.
Bardzo dziękuję.
Również do widzenia Państwu, Beata Tomczyk.
Do widzenia.